Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku za każdego killa zmieniam sposób klikania mojej myszki, zaczynając od normal klika, kończąc na drag kliku. Jeśli odcinek Ci się spodoba, to możesz zostawić łapeczkę w górę oraz subskrypcję. Ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Ok, jesteśmy już na pierwszej arenie i aktualnie nasz sposób klikania to jest normal click, czyli najprostszy sposób klikania. Aha, no dobra. Chłop ma niezabudowanego beda, tylko nie chcę się z nim bić, bo walę normal klikiem, więc może być ciężko, ale okej, jest. Także w tym momencie przechodzimy na sposób klikania jitter click. Będzie mi trochę trudno budować jitter clickiem. Dobra, jakoś się udało. Nie! Imo, mamy duże szanse na pokonanie go. Jest! Ale strefa siadła! Ja pierdzielę, dobra. Teraz walimy double clickiem, czyli w sumie to jest normal click, tylko że zaliczam dwa C P S jak walniemy, bo robimy jakby na podwójnego klika właśnie. Tym sposobem klikania będzie bardzo dziwnie, bo ani razu nią nie klikałem, no właśnie. Jezu, on tu jest! Jest tu. Dobra, jest zabity. On ma fireballa. Nie, to jest gap. Fireballa też ma. Gdzie on jest? Dobra, spadł. Oho, nie mam bloków. Nie, nie, no co jest? O, dobra, leci do mnie. Zjem gapa. O, spadł znowu w to samo miejsce. Co jest? Dobra, on tu jest.
Jezus Maria, co on robi? On jest jakiś powalony.
Dobra, robimy tak. Jednak tak nie robimy. Jest! Gdzie on jest? On już tutaj jest. Ja pierdzielę. Gigariski, chciałem powiedzieć. Ja pierdzielę, no nie, jeszcze mi beda zniszczył. On jest tu gdzieś na, <gasps> na górze, właśnie chciałem powiedzieć. Nie! Mamy kolejną arenkę i generalnie zresetował nam się jakby już nasz postęp, więc możemy znowu klikać tylko normal klikiem. <gasps> Ja pier... O, on też spadł. Nie no, giga ciężko jest z tym one klikiem generalnie. Dawaj! Jest! Jest! Nie! Ja pierdzielę, ale walka. Skywars normalnie. <gasps> Szybko gap. Jezu, jeszcze jest u mnie ten. Jezu! Generalnie już mam chyba po bedzie raczej. Albo raczej nie, dobra. On niech stamtąd wywala. Aha, to mi nic nie zrobiło. O nie, dobra. Chłop, chłop mi nie niszczy beda. Jest! Jest! O, czekajcie widzowie, bo mi się GoPro, o nie. Handcam mi się wyłączył w tym momencie i jest lipa. Nie wiem, co on robi. Aha, dobra. Dawaj! Aha, ja przecież zrobiłem killa, ja powinienem teraz walić tym, jitter clickiem.
Jezu, dobra, zwaliłem tą rundę totalnie, nie? Taka akcja była, tak zwaliłem.
Dobra, mamy kolejną arenkę, to oznacza oczywiście, że zaczynamy budować się z powrotem normal clickiem. Aha, no właśnie se spadłem. Chłop tutaj już nie ma beda, okej, rozwalamy go, dawaj, dawaj, dawaj. Nie! Nie, chłop mnie chyba rozwali, no. O nie, chłopiec u mnie, ja pierdzielę. Dobra, nie zdążył, jest, jest. Więc klikamy teraz oczywiście jitter clickiem, okej, niebieski spadł przed chwilą, więc już nie żyje. Zostałem tylko ja z białym i z żółtym.
O cholera.
Widzę go, widzę go, okej. Nie!
Nie, no proszę, nie.
O dobra, zabiłem go. Okej, widzę białego. Jest tutaj, ja sobie szybko zjem gapa. Walimy się z nim, dobra. Z łapy mnie zaczął bić, co za chłop. Leci, leci, do Wojda, do Wojda. Jest? A sorry, bo ja już dwa razy powinienem zmienić tego. Teraz powinienem mieć butterfly click i teraz mam drag clicka, więc będzie najciężej. Nie, teraz to przegram, nie? Nie, ja po prostu uciekam może, co? Ja pierdzielę. Jezu, prawie spadłem.
Nie!
Ja pierdzielę, nie patrzyłem się i słodem do Voida, nie.
Ale mam w sumie teraz bardzo ciężko, no bo drag clickiem tak średnio się bije. Jezu, on tu jest! Nie, zleciał! Dobra, mamy wina.
Jest, dobra.
I teraz zamiast resetować możemy sobie polecieć od drag clicka do normal clicka, czyli na odwrót. Ja pierdzielę. Chłop chyba miał T N T z tego, co widziałem. Dobra, uda mi się chyba zniszczyć jego beda. Kupił sobie firebola. O nie, nie!
Wypal gumę.
Ja jeszcze nie mam takiej dobrej trakcji. Giga słabo mi się robi teraz drag clicka. Nie, zniszczymy beda chyba. Nie zdążył! Nie zdążył! Jest, zabiję go! Nie będziecie przez chwilę widzieć handcama? Jest, dobra. Dobra, mamy tam zielonego. O! Co ja zrobiłem? Wolałem go w locie. Co tu się stało? Zlagował się. Nie, co się dzieje? Nie ogarniam, co się dzieje. Chłop ma laga. Dobra. Spróbujemy zrobić w ogóle Godbridge'a, może jitter clickiem. O! Ale będzie teraz, ale będzie leżał, nie? O Jezu.
No i gówno.
Ty, poleciał znowu tutaj. Znowu ma laga. Nie, wydawało mi się tylko. Teraz będzie ginął. Jitter click, proszę. Jest! Pójdziemy sobie na zielonego. Nie spodziewał się na pewno. Myślę, że zrobiliśmy chyba bad trade'a. A jednak nie.
Mordo, co ty, co ty w Fortnite'a chyba grasz?
Gierki ci się pomyliły? Dobra, jest. W tym momencie przechodzimy znowu na drag clicka, więc może być dość ciężko. Dobra, jesteśmy tylko my kontra różowi i do różowego właśnie lecę. Co się stało? Jezu, bo ja drag clickiem to zrobiłem i przez to mi się dwa fireballa od razu, jakby wiecie, o co chodzi. Możliwe jest bardzo to, że on teraz pójdzie na mnie niestety. Dlatego trzeba go znaleźć jak najszybciej. Dobra, jest, widzę go, leci do mnie. O nie, szybko zróbmy to fireballami. Dobra. Jezu, myślałem, że nie trafię teraz. Muszę rozgrzać drag clicka szybko. Dobra, jem gapa. Szybko kupuję sobie sharpnessa. O, wyrzucił mi fireballa i T N T. Co on robi? Co?
Napój bez kalorii, pełen aspartamu. Trochę melancholii, ale nigdy więcej żalu. Jestem na haju z nią.